Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, bo jakby mogło być inaczej, a w dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, ale jest to automatycznie przy okazji tego filmu ostatni konkurs na tego pięć siedem, więc do Was należy decyzja, jakiego, do jakiej broni skina od następnych odcinków wrzucamy. Napiszcie w komentarzu, czy to A W P, czy Kałaszek, czy M cztery, czy jakiś P dziewięćdziesiąt, Bizon, Mac, co chcecie i ja wybiorę skinka do tej broni i w kolejnych odcinkach będziecie mogli właśnie takiego skina wygrać. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz używajcie mojego kodu, bo mój kodzik Esteban daje Wam piętnaście procent do wpłaty, a przy okazji, jeśli użyjesz mojego kodu, masz również szansę wygrać rękawiczki za trzysta pięćdziesiąt złotych. Wystarczy, wpłacisz złotówkę, więc myślę, że jest to naprawdę bardzo spoko opcja. Yy, I najlepsze jest to, że możesz płacić pięćset złotych, mieć naprawdę dużą szansę, a później wypłacić sobie coś od razu w sklepie, więc zapraszam serdecznie do brania udziału. A my dzisiaj mamy, tak jak widzicie, mniejszy budżet tysiąc pięćset złotych, więc otworzymy sobie tańsze skrzynki. No ale jakby nie poszło, no to w ekwipunku mamy też dwie naprawdę, e, dwa naprawdę mocne itemy, więc zaczynamy, bo troszkę już, e, trwało to przywitanie. Jeszcze pies mi tu lata, szaleje, więc nie wiem, co tu się dzieje, ale zaczynamy bez przedłużania i otwórzmy sobie na początek skrzyneczkę pięćdziesiąt procent na Uspa Oriona. No i fajnie by było, gdyby on siadł, bo <clears throat> stówka do przodu zawsze spoko. No i siedzi, no i siedzi bardzo ładnie. Zaczynamy ten odcinek. Cyk, tego uspika sobie zostawiamy i zostawiamy również tą skrzynkę. Przechodzimy do skrzyneczki Cybershot za osiemdziesiąt złotych. No i trzy takie możemy sobie pyknąć za dwieście czterdzieści dwa złote. No i dajcie znać w komentarzu właśnie, jakiego skina chcecie. Ciekawi mnie to. Ciekawi mnie to, bo może to być też Gloczek, może być to Famasik. Tak naprawdę dosłownie co chcecie, możecie sobie wybrać i ja w następnym odcinku no po prostu tego skina będziecie mieli do wygrania, tak? Więc wiecie, o co chodzi, piszcie w komentarzu, nie czekajcie, bo no bo bez sensu, tak? Bez sensu, bo jak nie wybierzecie skina, no to może być tak, że nie będzie żadnego. Więc <laughs> naprawdę wybierzcie, a my lecimy ze skrzynką tęcza, tym razem za dziewięćdziesiąt siedem złotych i trzy takie skrzynki będą kosztowały mnie, uwaga, dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote. No i zobaczymy, co tutaj poleci. Jest chyba w porządku, będzie profit. trzysta pięćdziesiąt dwa złote jest naprawdę w porządku. Sprzedam, sprzedajmy tą M K i otwórzmy jeszcze trzy takie skrzyneczki. No i będziemy dzisiaj też upgrade'ować. E, no i zobaczymy, zobaczymy. Jest A W P, która na pewno daje profit, nawet dwóch skrzynek, ale reszta słabo, ale nie jest źle ogólnie. Nie jest źle, jeśli chodzi o skrzyneczkę tęcza. No i jeszcze mamy czterysta trzydzieści złotych. To Take Ita sobie otwórzmy na razy piątce za dwieście trzy złote.
No i mamy tutaj naprawdę fajne itemki, no ale zobaczymy, zobaczymy, no nic ciekawego w sumie tutaj, ani jeden item chyba nie zwraca. No właśnie, dobra, to możemy poryzykować, możemy poryzykować, mamy tutaj, załóżmy, weźmy sobie te itemki i wrzućmy to na razy dziesięć na fast mode'ika, szybko, prawa góra, no i może takie coś by siadło, byłoby naprawdę fantastycznie, ale niestety pierwszy upgrade'ik nie siada. Lecimy do drugiego, no tym razem również, tym razem również było prawo dół, a często jak jest prawo dół, to potrafi być dwa razy z rzędu prawo dół i dajmy coś takiego i uwaga, nie, trochę wyżej, ale widzicie, często jest tak, że jest albo blisko, albo obok siebie. No i ostatni upgrade nam został. No, przydałoby się, żeby to siadło, bo będziemy musieli użyć Marble Fade'a i rękawiczek. No nie chciałbym tego robić, ale spróbujmy na razy pięć na wupkę. E, też fast modzik, prawa strona i uwaga, taka wupka niestety nie siada. No i szybko przegraliśmy to, co mieliśmy w balansie. Dobra, jedziemy ryzyko, jedziemy ryzyko, widzowie, jedziemy ryzyko. Karambit Lore, fast mode, prawa strona, proszę. Siedzi, uff, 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 bo się bałem, że to nie doleci. I zobaczcie, z siódemki prawie zrobiliśmy jeden, no z ponad siódemki zrobiliśmy jedenaście. I mamy w tym momencie dwadzieścia dwa koła w ekwipunku, więc i tak jesteśmy na plus w tym momencie z tego odcinka. No ten pies to mi nie da naprawdę spokoju. Mam nadzieję, że to jakoś nie przeszkadza i nie słychać tego mega. Ale spróbujmy, o Boże, jest naklejka za piętnaście koła, widzowie. Jest naklejka za piętnaście koła. Spróbujmy ją zrobić. Spróbujmy ją zrobić. Aha, nie da się? No dobra, nieważne. Dobra, Pandora boxy. Lewa strona tym razem, proszę, fast mode, żeby to weszło. Nie, nie. Trzy koła. Tak naprawdę zaryzykowałem i tracimy jedenaście. No i musimy zaryzykować. Musimy zaryzykować. Szybko lewa strona. I to nie siedzi. Omyk. No niestety nie tak miał wyglądać na pewno ten odcinek. Jest on krótki, tak jak widzicie, ale uczcie się na moich błędach. Nigdy jak jesteście na proficie, nie grajcie czegoś takiego. Wychodźcie, my się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.